Tu jest Witfire
O kurwa, Revendrus.
Gdzie jest Witfire?
Tu jest 6-2, 6-2 jest na mnie. Przede mną.
Coś może robimy?
Witfire 6-2.
No, dawajcie, dawajcie, dawajcie go. Nice? Ten wilk będzie łapany.
Będzie miał dętkę pewnie? Ta ma dętkę.
On tu.
A, no tak.
Oni chcą chyba zejść.
Ta, chcą zejść?
Tu, ej,
Nie, na razie nie. Dają się, na razie się dają, na razie się dają.
Dorzućmy to któryś.
Kurwa, no nie, no.
No zniknął, nie?
Ej, więcej, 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 więcej. Zeszli, tu będą chyba schodzić.
No. Dobra.
Zeszli, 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 zeszli.
Dwóch nie żyje, dobra, destek, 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 destek. Fuda zjedźcie, fuda zjedźcie, fuda zjedźcie, fuda zjedźcie. Dojebcie tego, dojebcie tego w nas, dojebcie tego w nas, dojebcie tego w nas. Nice, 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 super.
To chodźcie Tu jest potrzebna pomoc.
Gdzie oni są? Gdzie, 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 gdzie? A, dobra, już idziemy, bo my tu dobijaliśmy ich.
I to wasza strona, tak?
Tak. Tak, chodźcie, chodźcie do nas, chodźcie do nas, chodźcie do nas, okej, okej, okej. Dobra, dobra, chodźcie tu, nie stakujcie się, nie stakujcie się, okej. I dawajcie za 3, za 2, za 1 w nich dawajcie, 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 dawajcie. Oni nie żyją, oni dętka, dętka, dętka gaming już jest grana. Uwaga, przeciął.
Uwaga na gliniak, uwaga,
To nic, on nic nie zrobi, nic nie zrobi.
Łatwo poszło.
Ja pójdę z tego momentu.
Chodźcie się zastakować bardziej w nas. Bo to łatwo poszło gdzieś tu zdismontowało, zbierajcie od razu. Okej, dwóch typa to nie jest enemy. A, za jeden stakuję, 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 stakuję. Nice, ładnie, ładnie. Dojebcie, dojebcie i presja, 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 push, presja, push. Uwaga, będą nawracać za chwilę. Będą za chwilę nawracać. Pchajmy, pchajmy, pchajmy dalej, macie poty, macie poty. Poty, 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 poty w tym. Dobra, git. Pchamy, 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 pchamy. Heal na mnie, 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 bo padnę. Heal na mnie, bo padnę. Heal na mnie, bo padnę. Okej, za chwilę będę stakował na podejściu od górki. Za 3, za 2, za 1, stakuję, stakuję, mam podejście od górki, podejście od górki, podejście od górki. Ładnie, ładnie, ładna była, ładna była. I pchamy dalej, pchamy dalej, pchamy dalej, pchamy dalej. Dopierdalajcie tych na low, tych na low, tych na low. Dobra, git, git. Uwaga, zbiera, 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 defy, defy, ładne defy, ładne defy. Ładne defy. Pchamy dalej, pchamy dalej górką. Pchamy dalej górką. Widzę, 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 widzę. Dobra, pchamy, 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 pchamy. Dawajcie w tego czołka, w tego czołka. I za 3, za 2, za 1 stakuję w czołka, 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 w czołka. Przepchajcie, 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 przepała, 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 przepalcie to, przepalcie to. Enemy kolejny na plecy. Przepalmy to, przepalmy to. I chodźcie do Enki, do Enki, do Enki, do Enki, do Enki, do Enki, do NW, do NW, do NW, zostawcie ich, zostawcie ich, puśćcie, puśćcie enemy, zostawcie enemy, zostawcie enemy, zostawcie enemy. Chodźcie tu, chodźcie tu, chodźcie tu, chodźcie tu, chodźcie tu wszyscy, spalcie boty za 3, za 2, za 1 teraz, go i masa. Dawajcie do gate'a, do gate'a, do gate'a, do gate'a, do gate'a, do gate'a.
Nie damy rady.
No ale no, wszyscy się wywalimy jak zejdę, no dobra, Dismount, no okej, okej.
Nie, to nie rób tak, nie rób tak, to uciekamy.
Uciekajcie, uciekajcie.
Nie, nie dam rady.
Dawajcie do gate. I tak
Zjebaliście ich? Wyjebałem się? Wyjebałem się.
Nie wiem. Przejdźcie, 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 przejdźcie.
Kurwa, karta graficzna. Pierdolony.
Dobra, manta, manta i spierdalamy. Ile osób Tamten szedł?
Nie lecą za nami. Tak, tam szedł.
Kurwa.
To nie do...
14.
Banek z jednego. Ja pierdolę.
Dawaj go.
Zbierajcie, zbierajcie.
Dobijcie go, dobijcie go. Come on.
Kurwa, dawać tutaj, ja
Mamy 105 baniek ponad.
Już umarli.
Pierdolę. To nie banda nieudaczników chyba.
No ich mniej było.
Bo tu jedzie!
Była peleryna, szata i wilk z niego tylko.
Dobra, ale Fame ten, Fame PvP się liczy, co nie?
No to to co najgorsze. Niego przetrwało.
Ej, bomb skład jakiś.
Co się stało?
Ale miałem
Macie heala? Mamy heala?
Ja jestem w kombacie.
Nikt nie słychać.
Ja nie mówisz tak cicho, więc w ogóle się nie słychać.
Jaka narodowość jest Escalation?
Ej,
To jest narodowe.
Mama w stanie.
W sumie racja.
Stary na plecach siedzi i
Sobie siedzi z kilofem debilu.
Skillofa to ci muszę wyjebać, mój stary.
Ty stary jedyny co wyjebać.
Przestań muchać do tego mikrofonu, bo ci tak samo matkę będę później muchać, śmieciu.
Jechać na ścianę, śmieciu jebany, to mój stary zjedzie i kurwa zakopie.
Zamknij tą pizdę, kastracie.
Twój stary jedyny co wyjebać.
Nie, kurwa, idź se kakałko, idź se kurwa kakałko zgrzej kurwa.
Kartkę na kopalni.
Kakałko to ci robię, to twojej starej robię kakałko.
Ja
Co z nim? Łapany?
Spalił kejpo.
Dimo? Ładnie. Nie widać? Ole, kurwa.
Możemy się naprawić przed walką.
Spokojnie, nie zabraknie nam miejsca na luta.
No to zaraz
Nie zabraknie.
Ja pierdolę, w kapustę się wjebałem.
Aaaa, myślałem, że są w trakcie fightu, jak mówiłeś, że cię biją.
Ja miałem Po HP, no po HP już miałem, no patrz.
Okej.
Na swoim secie.
Co łapiemy?
No teraz to już GG.
Do miasta, RK do miasta, co GG?
Nie, no GG już jest.
RK do miasta.
Do miasta! Jest kilka osób.
Nie zdążyłem.
Zdążymy, RK do miasta.
Nie no.
Tego nie, tego nie, tego nie.
Dobra, no nie wiem.
Spadali.
Na Wetlands.
Tak, ale to pojedyncze, kurwa.
My już wjeżdżamy z miasta.
Wybieranek dobić?
Oni Steve.
Dobrze, wszyscy. O,
Pospadali na gejcie tam.
Masowo Dimo poszedł na gate.